Witajcie, witajcie kochani, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj znowu przychodzę z arabskimi nowościami. Słuchajcie, arabskie perfumy to po prostu jest ich coraz więcej, coraz więcej, te nowości cały czas się pojawiają, naprawdę. Ja Wam już nawet nie będę mówić, jaką ja mam teraz chciej listę arabskich zapachów do przetestowania, e, bo jest naprawdę ogromna, także spodziewajcie się, że tutaj raz na jakiś czas wskoczę do Was z nowościami. A jeżeli Wy ostatnimi czasy upolowaliście jakieś super arabskie zapachy, to proszę podzielcie się tym, napiszcie w komentarzu, żebyśmy mogli tu wszyscy się dowiedzieć, zaczerpnąć inspiracji. Także jeżeli jeszcze nie śledzicie mnie tutaj na kanale boogiesilver, cześć, witam się z Wami serdecznie, zapraszam, jeżeli tak jak ja kochacie perfumy, lubicie dobrze pachnieć, lubicie zapach, to zostańcie ze mną na dłużej oczywiście, wciśnijcie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach, które są w poniedziałek, piątek, w poniedziałek, środę i piątek o godzinie osiemnastej trzydzieści. Także jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, zapraszam serdecznie. Będzie mi też bardzo, bardzo miło, jeżeli zostawicie swój komentarz i łapeczkę do góry, to sprawicie mi ogromną radość. Dobrze, zaczynamy. Dziś mam dla Was cztery nowości arabskie, ale za to jakie? Jestem już tak podekscytowana, że nie będę przeciągać. E, arabskie perfumy mam ze sklepu This For You. Już kiedyś Wam pokazywałam em, em, fajne perfumy arabskie z tego właśnie sklepu. E, tam po prostu nowości pojawiają się w mig. Momentalnie. Także tutaj dziękuję panu Jarkowi za przysłanie mi tych oto e, wspaniałych zapachów. I słuchajcie, mamy też dla Was kodzik rabatowy na hasło SILVER. Macie darmową dostawę do paczkomatu od stu złotych. Także jeżeli będziecie mieć zakupy za ponad stóweczkę, wpisujecie hasło SILVER i macie darmową dostawę do paczkomatu. Oczywiście wszystkie nazwy perfum i linki zostawiam Wam na dole, również do sklepu internetowego This For You zostawię Wam link na dole. Zastanawiam się, od czego by tu zacząć. Ale słuchajcie, jako że ostatnio mówiłam Wam, że pokochałam zapachy kawowe, że zapachy kawowe mnie pobudzają, to nie byłabym sobą, jakbym nie przetestowała e, Tiramisu Coco od Zimai. To jest zapach, który też już chodził za mną od jakiegoś czasu. Słuchajcie, amaretto, wanilia, lody, kawa. No, jak to brzmi? Brzmi po prostu cudownie. Spójrzcie też tylko na ten tutaj kartonik. I słuchajcie, to jest arabski zamiennik Amor Cafe, perfum Amor Cafe, które miałam przyjemność wąchać u mojej przyjaciółki. Ja ich nie mam, natomiast doskonale pamiętam, jak pachną. No i muszę Wam powiedzieć, i to zdradzę Moja przyjaciółka mi też to przekazała tutaj, więc ja Wam tutaj zdradzam, że Zimaya Tiramisu Coco jest dla niej zdecydowanie lepsza, bardziej skondensowana, bardziej trwała niż Amor Cafe. Bo ja tak samo myślałam, że Amor Cafe to będzie, słuchajcie, taki tytan trwałości, a tu, słuchajcie, zaskoczenie. To jest taki bardzo, bardzo delikatny zapach, wiecie, jak tiramisu, jak amaretto, jak lody, jak wanila, jak kawa. Myślałyśmy, że te Amor Cafe bardziej do nas przemówi. Jest to zapach przepiękny, ale nie jest aż tak trwały i intensywny. Natomiast już Zimaya, czyli zamiennik arabski tiramisu Coco, no to jest petarda, słuchajcie, petarda. W tych nowościach, słuchajcie, które Wam pokazuję przy okazji filmu, to skupiamy się na tych zapachach tak tylko na troszkę, dlatego że jeżeli trafią w moje serce, no to będę o nich dość często wspominać na kanale. Spójrzcie tylko na te Zimaje, spójrzcie tylko na ten flakonik. No ten flakonik jest przepiękny, korek, proszę bardzo, taki magnetyczny. No i zapach. Rzeczywiście, słuchajcie, ja psikając się tiramisu Coco czuję kawę, czuję lody waniliowe, czuję amaretto, czuję wanilię. Jest dobrze, przyjemnie, rozgrzewająco. A wiecie, że jestem ogromną fanką zapachów jedzeniowych, zapachów gourmand, a dzisiaj takie w filmie się pojawią. Także jestem, moje pierwsze wrażenie jest słodziutko, przyjemnie. Wow, naprawdę wow, jestem bardzo zadowolona, bo dość długi czas o tym zapachu myślałam i kiedy miałam możliwość wybrania sobie e, kilku zapachów arabskich, no to jak zobaczyłam, że w This For You jest tiramisu Coco, no to pomyślałam, muszę mieć. I słuchajcie, wyobraźcie sobie tylko połączenie właśnie ciasteczek amaretto, e, lodów, wanilii, kawy z ekler na przykład. Co by wyście na to powiedzieli? Ekler, idealne połączenie i tiramisu Coco. Przepiękny, słodziutki, gourmandowy zapach, także jeżeli lubicie takie nuty, no to polecam serdecznie. Trwałość przez moją Karinę sprawdzona, także to jest tytan trwałości, przepiękny zapach, fajny, komplementowany. Cudo, naprawdę cudo. Taka po prostu słodycz z odrobiną kawki i ciasteczek amaretto. Także pierwsza nowość u mnie, Zimaya Tiramisu Coco. Kolejna nowość, słuchajcie, ja byłam bardzo podekscytowana, jak zobaczyłam nuty zapachowe e, tych perfum, które za chwilę Wam pokażę, bo tam mamy kokos, tam mamy cytrynę, tam mamy wanilę, tam mamy karmel, tam mamy piżmo. I słuchajcie, Zimaya. Zimaya ostatnio naprawdę też leci z nowościami, leci z nowościami, bo to też jest Zimaya i perfumy, które Wam za chwilę pokażę, również Zimaya. I tak samo jak Khadlaj na przykład teraz, Lattafa, Paris Corner, tak da się zauważyć, że Zimaya bardzo, ale to bardzo teraz przycisnęła z nowościami. Pokażę Wam najpierw pudełeczko, które prezentuje się tak.
I teraz tak, jest to zapach, który bardzo dużo osób porównuje do mgiełki Sol de Janeiro numer sześćdziesiąt dwa, którą ja osobiście uwielbiam. Mgiełka sześćdziesiąt dwa Sol de Janeiro jest po prostu fenomenalna. Solony karmel, pistacja, ciasteczka, uwielbiam. I tę mgiełkę ja zazwyczaj trzymam u siebie w łazience i bardzo często psikam się ją na przykład po prysznicu, czy gdzieś tam wieczorem, czy sobie w ciągu dnia, pyk, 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 jak jestem w łazience. I bardzo dużo osób powiedziało, patrzcie na ten flakon, że jest to zamiennik właśnie mgiełki sześćdziesiąt dwa Sol de Janeiro. Jeżeli chodzi, tam bardzo wybrzmiewa pistacja i Paris Corner również ym, stworzył zamiennik ym, tego oto zapachu i dla mnie tam już było za dużo pistacji. Ja mam trochę pistacjowych ym, zapachów, części się z nich pozbyłam, bo były dla mnie zbyt syntetyczne, więc tutaj zastanawiałam się, jak to będzie. Natomiast przemówiły do mnie nuty właśnie karmelu, wanilii, cytryny i kokosa i stwierdziłam, muszę to sprawdzić. A wiecie, co Wam jeszcze powiem? Że widziałam też porównanie, że niektórzy ten zapach porównują do Devotion od Dolce i Gabbana, co dla mnie jest kompletną bzdurą. W ogóle moim zdaniem ten zapach nie ma nic wspólnego z Devotion od Dolce i Gabbana. Natomiast słuchajcie, może ta cytryna tutaj w tych nutach gdzieś tam komuś się skojarzyła. Jest to zamiennik Sol de Janeiro mgiełki sześćdziesiąt dwa. Ale kurczę, jaki trwały! Jaka to jest petarda! I teraz tak. To nie ma pistacji, więc jest to zamiennik Sol de Janeiro, ale w stronę bardziej karmelową, karmelową, słuchajcie, karmelowo-kokosową. Jezu, jak to bosko pachnie. Także troszeczkę taka oczyszczona wersja mgiełki sześćdziesiąt dwa od Sol de Janeiro z mniejszym dodatkiem pistacji, a bardziej czuję tu karmel. Po prostu czuję tutaj, kochani, karmel. Jest tu bosko, jest tu przyjemnie, fajnie też świeżości dodaje tutaj cytryna. No jestem zachwycona i słuchajcie, wystarczyło, że ja tylko do testów sobie spsikałam e, rękę cały dzień. Cały dzień. Dlatego jeżeli lubicie mgiełki od Sol de Janeiro, właśnie na przykład sześćdziesiąt dwa, których trwałość pozostawia moim zdaniem, zdaniem wiele do życzenia, no to Zimaya Dune myślę, że rozwali Was po prostu na łopatki. Patrzcie jeszcze na ten flakon. I tutaj fajnie, bo jest rzeczywiście ta cytryna, która dodaje tej świeżości. To nie jest aż tak mocno lep-, lepki i ciężki zapach. Tutaj czujemy troszeczkę właśnie kokosa, karmelu i tej cytrynowej świeżości, ale absolutnie nie zgadzam się, że gdzieś to skręca w stronę Devotion. Absolutnie nie. Jeżeli chodzi o zamiennik Devotion, to niedługo Wam o jednym opowiem, totalna arabska petarda. Także rozgadałam się, słuchajcie, kolejny zapach od Zimai. Bardzo fajny, gurmandowy, trwały, Karmel, wanila, cytryna, kokos, trochę piżma. Super, po prostu super. Na koniec mam dla Was dwa gagatki i chciałabym dzisiaj tylko o nich powiedzieć co nieco, dlatego że są to bardzo gourmandowe, realistyczne zapachy. Jedzeniowe po prostu na maksa, taniutkie, piękne i jeżeli lubicie pachnieć tak naprawdę realistycznie, to będą to zapachy dla Was. E, cieszę się, że były dostępne u pana Jarka, bo po prostu powiem Wam, że cieszę się, że mam je w swojej kolekcji, dlatego dzisiaj tylko tak szybko, a chciałabym nagrać oddzielny film na temat tych dwóch zapachów. Tam, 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 tam. Czy Wy widzieliście już gdzieś te dwa przyjemniaczki, słodziaczki? No słuchajcie, ja widziałam yy, bardzo często te czekoladowe, no i też jak byłam u mojej przyjaciółki, to ona już je miała, spsikałam się nimi i powiedziałam jej po prostu, słuchaj, to pachnie jak brownie, jak takie lepkie, świeże brownie wyjęte prosto z piekarnika. To jest taka czekolada i naprawdę one są trwałe, te maluszki. Ale nigdzie nie było dostępnych tych cookies and cream. I to, słuchajcie, to jest mleko w tubce albo ciasteczka Oreo, które maczacie w ciepłym mleku, albo po prostu, słuchajcie, ciasteczka pieguski, które maczacie w ciepłym, słodkim mleku z cukrem. Te dwa słodziaki to jest po prostu coś wspaniałego. Ja wiem, że nie każdy jest fanem e, takich jedzeniowych zapachów. Ja uwielbiam. Ja, jak ktoś mi powie, że pachnę jak szarlotka, albo jak pachnę jak mleko z tubki, albo słodkie mleko z roztopioną krówką, dla mnie to będzie największy komplement. Jak ktoś powie do mnie, że pachnę jak słodka babeczka. Więcej mi do szczęścia nie potrzeba, aczkolwiek wiem, że nie każdy lubi. E, natomiast wiecie, że ja lubię, więc też bardzo często Wam gourmandowe, też takie jedzeniowe, realistyczne zapachy e, pokazuję. No słuchajcie, to jest ten mały słodziaczek. To jest ten mały słodziaczek, który pachnie jak ciastka Oreo maczane w szklance ciepłego mleka. Jejku, jakie to jest piękne! Wszystkie fanki takich laktonowych nut będą zachwycone. No i słuchajcie, tutaj mamy tę czekoladkę. Tak się prezentuje. One są malutkie, ale są słodziutkie. Uważam, że każda gourmandziara w swojej kolekcji te zapachy powinna mieć. I jeżeli chodzi o tę czekoladę, to ja wyjęłam już z pudełka i po prostu wszystko pachnie. Wszystko pachnie. To jest tak trwały, mocny, skondensowany zapach brownie, czekolady, że ja po prostu nie mam pytań. A nawet słuchajcie, jeżeli chcecie troszeczkę odczarować swoje zapachy, które nie są aż tak bardzo mocno gourmandowe, to polecam zrobić sobie kombo z tymi gagatkami i po prostu ho, Wszyscy popadają, przesłodzą się. Żartuję, ale słuchajcie, polowałam, cieszę się, że je mam. No i będą to takie moje perfumy, które gdzieś tam w ciągu dnia, e, nawet kiedy jestem w domu, chcę sobie poprawić humor, to się nimi psikam. Dobrze, kochani, to by było na tyle, jeżeli, o, jeżeli chodzi o mój film z arabskimi nowościami. E, koniecznie zajrzyjcie sobie do opisu, tam macie wszystkie linki do tych perfum i ogólnie do, do, do sklepu This For You. Pamiętajcie też o tym moim kodzie SILVER, powyżej stu złotych, wtedy macie darmowy paczkomat. I tak jak Was prosiłam, jeżeli Wy macie jakieś nowości arabskie, które skradły Wasze serca, a już w ogóle jak są to zapachy gourmand, to koniecznie podzielcie się tutaj w komentarzach, każdy z nas coś pewnie dla siebie ciekawego złapie. Także dziękuję serdecznie, widzimy się w środę o godzinie osiemnastej trzydzieści. Mua, buziaki, hej, pa!